Szanowni Państwo, rozpoczynamy cykl filmowy dotyczący adopcji. Muszę Państwu powiedzieć, że to, co jest najpiękniejsze w życiu, to miłość, a ośrodek adopcyjny, realizując swoje zadania, właśnie kieruje się miłością. Miłością do dzieci, patrząc właśnie, jaką miłością te dzieci mogą być obdarowane właśnie przez kandydatów na rodziców adopcyjnych. Ten cykl ma przede wszystkim na celu przybliżyć Państwu specyfikę funkcjonowania ośrodka adopcyjnego, pokazać, jak wygląda praca pracowników ośrodka adopcyjnego, jakie zadania ośrodek adopcyjny realizuje i jaki osiąga cel. Serdecznie Państwa zapraszam.